Cześć wszystkim, tu znowu Wojciech, super wędkarz, z super rybą. Dzisiaj szczupak z Warty. Cały gigant, ile? Jakiś, myślę, dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów. Niewymiarowy, ale jakże radosny. Mimo wszystko, może wam pokażę, jak woda ciągnie. To jest warta. Uciąg jest taki, że kurczę, chyba słoń by nie ustał. Ale i generalnie jest tak, że dropshocikiem można się pobawić akurat tutaj w strefie przybrzeżnej. Ale i tutaj materiał C and R, słuchajcie, on nie dostanie tutaj absolutnie, ale zadowolony. Poszedł w głębiny. Słuchajcie, no fajna zabawa. Pokażę wam jeszcze tylko zestaw, na który łowię. No niestety ciężarek dwadzieścia dwadzieścia pięć gram, oliwka, bo te ciężarki dropshotowe są niezwykle drogie. No hak dwa zero Gamakatsu i jakaś taka imitacja uklei. Już trochę sfatygowana, bo to dzisiaj czwarta sztuka w końcu. Trzy mi się spięły, więc mimo wszystko <clears throat> dobrze daje radę. No nic, może coś większego się uda złowić. Jak są trzydziestki, muszą być i większe. Na razie.